Kacper będzie spełniał swoje marzenia morskie. Samochodzik elektryczny na akumulator.
Aż mowę mu odjęło.
Musimy w prawo iść. A jak byłby ty Fiat Tipo na akumulator taki mały?
<laughs> Chciałbyś?
Ale byłoby śmiesznie.
Zaraz.
Dobra, tu mamy wypożyczalnię. Tu są rowery, przyczepki, gokarty i cennik.
Oj, cennik jest. Elektryczny 30 minut, 50 zł.
To jest Kaspra?
Elektryczny 30 minut, 40 zł. Tak, małe i duży.
A, mały, duży. A, no to nie wiem, który dla Kaspra będzie.
No nie wiem, no Kacper sobie wybierze, a później się spytamy, jaka cena, takie są.
Ten czerwony to byś Natkę mógł zabrać.
A ten czerwony jaki duży.
Zabrałbyś Natkę wtedy?
A tutaj jednoosobowy, a tutaj
O, ten też.
No.
to jest dwuosobowy, wiesz?
Nie, no jeden.
Nie. O, ten też jest niezły. Tu jakie.
Tak?
O, ten fajny.
O, ten jest fajny.
Ten? Chcesz ten?
No.
No to trzeba iść załatwić. Lamborghini to jest.
No bo takie, no wiem, że Lamborghini, no bo takie ładne.
No.
No ja wybieram takie ładne, nie?
Pożyczalnia Gala. Grzybowo.
Takie.
Silnika nie ma. Zobacz.
O, nie ma.
Pani silnik przyniesie zaraz.
<laughs> Ale numer. Te akumulatory, nie? Żeby...
Ale możesz wsiąść, Kacper.
A możesz już wsiąść, jak chcesz. Ty, Natka, też wsiadasz?
Tak, ale...
Później.
Później sobie wsiądziesz.
Dobra.
A to nie jest...
No nie, musisz tak nóżkę przez nogę do góry.
No nogę dawaj do góry.
Tu masz gaz, zobacz, tak? Wciskałeś, jedzie. Jak nóżka do góry, to się zatrzymuje, tak? No.
A, bo hamulca nie ma, tak?
Nie.
Tutaj. Okej, ja mam P.
Pan ma też tu wszystko. Możemy go teraz wycofać.
No właśnie. O.
Troszkę mu pomóc w razie w, nie?
Dobra.
Dobra.
Okej. Okay.
Siostra wsiada?
Wsiadasz też teraz, czy później? Żeby może na równym, czy na tym. No jak chcesz.
No, może wejść.
Dobra, to Kacper w prawo może pojedziemy najpierw.
No, tam radio też muzyczka, wszystko działa, nie?
Uuu.
No, to tam spokojnie, takie 35 minut
No ale mama, ja kiedyś byłem, więc wiem, jak
Dobra.
pojeździcie, nie?
tutaj ten.
Okej, dziękujemy. Tak 40 po.
Tak.
Dobra. O! Jakie światła z tyłu.
Ej, no gdzie jest to radio? A, tu.
No, młodzież pełną parą. Wozisz siostrę, co?
Jedź po prawej stronie.
Zadowolony? Marzenie nadmorskie się spełniło, doczekałeś się. Ej, przejedziesz mamę, panie!
No ale się jeździ się po prawej. Wyłącz to.
<laughs> Jadą cwaniaki dwa. Także takie autko 30 minut, 50 zł za wypożyczenie. I 30 minut zabawy. Nie ma klaksonu?
Ja to jechał wolniejszym trakiem.
Jest! O, slalom, proszę!
Ale co tu opowiadałeś, że co to masz, jakieś przełączniki?
To jest do tyłu.
A, jedziesz do tyłu wtedy.
Stop. I tutaj jest szybciej. Jesteśmy na wolno. A teraz wam pokażemy, jak jest szybko.
Aha.
O, ale poszli, panie.
Tam stań, ty podjedź tam, tyłem zaparkuj.
Gdzie? Tu?
No tak.
Tu? Jednak tam nic ciekawego nie ma.
Nie ma ciekawych loków dla nas.
Aha. Patrz, jak się pogoda teraz robi znowu.
Ale na tym dziwnie, to nie?
Ale tam śmieszne rowery. Podejdziemy.
Natomiast teraz...
To Natalka, pod tamte rowery śmieszne.
Pod te rowery jedziesz.
Ciężko!
Jak ciężko.
Przecież nie pedałujesz.
Teraz zmiana. Brat zaufał siostrze i oddał kierownicę w jej ręce. O, pani, co pani tak hamuje nagle?
Kacper powiedział szybko stój, no to...
Aha. Kacper, brawo, że się podzieliłeś z siostrą swoim marzeniem. I oddałeś kierownicę.
Ma, prawa.
Sami sobie tak ustalili. O, wyścigi trwają, drugie auto doszło.
Nie człowiek.
I teraz zobaczymy, kto wygra ten wyścig.
Może I widać, że ja jadę po prostu.
Do mnie, do mnie. Przepuszczamy auto. Jak, Kacperku, ci się podobało? Jest na razie poza zasięgiem, jest w innej bańce czasowej, w bańce szczęścia. O, proszę.
To jest jak autopilot.
A teraz proszę, tata odprowadza.
Autopilot.
Autopilot włączony. I oddajemy. Furę. Jazda była przednia. <laughs> Ciekawe, czy tata umie parkować. O, gala wypożyczalnia. Autopilot parkuje i bardzo polecamy. Są też takie małe autka dla mniejszych dzieci. I co do czasu właśnie słyszeliśmy, że można sobie dogadać. Bardzo miła obsługa. Także jeśli ktoś będzie w Grzybowie, chciałby skorzystać, to my bardzo polecamy to miejsce, tak?
Tak jest, tak.
Kacperku, polecasz? Ty, Kacper to mowę mu odjęło.
Bardzo.
Natalka? Poleca.
Super wrażenia. Dla mnie obsługa jest na pierwszym miejscu, a tu jest super obsługa. Bardzo miła pani.
No. Mimo że jest tam pół godziny i godzinka, pan się spytał, czy można na 20 minut dla mniejszego dziecka, nawet na 15.
No, nawet na 15, nie?
Jest kwestia spytania się i naprawdę dogadania z panią. Także my polecamy.
Tak.